Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Któż jak Bóg. Bardzo gorąco witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj mamy niecodziennego gościa, siostra Gaudia. Czy dobrze mówię?
Księże, bardzo dobrze ksiądz mówi, tak. Witam serdecznie. Niech Pan Jezus będzie pochwalony.
Amen, niech będzie. Ten habit wskazuje, że siostra jest zgromadzenia Matki Bożej Miłosierdzia. Dobrze mówię?
Ja nie mam wątpliwości, że ksiądz kiedykolwiek by zrobił błąd w nazwie tego zgromadzenia. Myślę, że większość ludzi nawet nie wie, że to coś, co wygląda jak Faustyna, to jest tak naprawdę zgromadzenie sióstr Matki Bożej Miłosierdzia, ale ksiądz jest ekspertem także.
Gdzie siostra głosowała w wyborach parlamentarnych, czyli gdzie jest zameldowana?
Kraków, Kraków, tak. Łagiewniki są takim moim drugim domem teraz.
No, słyszałem, że z urodzenia jest warszawianką.
Oj tak, Warszawa to jest moja miłość i Kraków jest moją miłością. Da się te dwa miejsca na mapie połączyć w sercu jednym. Mhm.
Tak więc witamy w Markach, które jest na terenie diecezji warszawsko-praskiej, ale siostra chyba po drugiej stronie Wisły wyrastała.
Po drugiej, tak.
W której dzielnicy?
Żoliborz, Mokotów.
Aha. No więc witamy na Starych Śmieciach i chcemy wziąć siostrę w krzyżowy ogień pytań, dlatego że wielu z nas z wielkim utęsknieniem i radością ogląda kanał Blisko Rahamin, którego siostra jest twórcą albo współtwórcą, dobrze mówię?
<laughs> Dzięki. No, bardzo, bardzo współtwórcą. Ja mam nadzieję, że tym pierwszym twórcą i o to się zawsze modlę jest Duch Święty, tak. Mhm.
Więc zapraszamy siostrę na taki serial, będzie kilka odcinków. Czy jest siostra gotowa?
Nie wiem, <laughs> ale startujemy.
Na pewno Duch Święty nam pomoże, a wy nas oglądajcie aż do samego końca. Dzisiaj chcemy porozmawiać o miłosierdziu. W następnych odcinkach porozmawiamy o powołaniu, o aniołach, o świętej Faustynie i o kanale Blisko Rahamin. Nie opuśćcie żadnego z odcinków. A zatem miłosierdzie Boże. Gotowa?
Ważny temat, gotowa, tak.
Jaki jest Pan Bóg, którego siostra wierzy, dla którego ubrała ten czarny habit?
No ten Pan Bóg nie jest czarny. Habit jest czarny, ale ten Pan Bóg jest pełnią wszystkich kolorów. I te wszystkie kolory opowiadają o Jego miłosierdziu, które jest dla mnie tak wielką tajemnicą i tak niesamowicie pociągającą tajemnicą, że no właśnie nic innego nie było warte mojego życia. Nie? Jakby oddać swoje życie dla tej jednej, największej tajemnicy. Na pewnym etapie mojej drogi, no to już nie było wyboru tak naprawdę, bo to była ta tajemnica, to było to coś, co najbardziej pociąga, najbardziej daje życie, najbardziej daje szczęście i najbardziej daje odpowiedź na wszystkie pytania, które we mnie były. Może tak powiem.
Kiedy odwiedziłem siostrę w Krakowie i rozmawialiśmy, aby umieścić w Któż jak Bóg wywiad, siostra mi powiedziała, teraz chodźmy do Miłosiernego.
I udaliśmy się wtedy do kaplicy. Dlaczego ten przymiotnik, to określenie Pana Jezusa jest siostrze najbliższe?
Cała historia mojego życia jest odpowiedzią tak naprawdę. Myślę, że takie doświadczenie własnej słabości jest tutaj bardzo ważne. Że w momencie, kiedy człowiek ma już to doświadczenie, że sobie w życiu z czymś nie radzi, że inni dookoła mnie sobie w życiu z czymś nie radzą, że jakieś rozczarowanie sobą, życiem, relacjami, doświadczenie cierpienia, bólu i wielu sytuacji bez odpowiedzi i nagle pojawia się na horyzoncie On, który jest właśnie i nadzieją, i odpowiedzią, i rozwiązaniem, i światłem, i prowadzeniem, wszystkim. To nagle jak odkrywasz, że Jego imię jest miłosierdzie, to to wszystko pasuje. To jest taka całość, która sprawia, że to ma sens, że nagle wszystko zaczyna mieć sens. Nie? Wszystkie trudy, cierpienia, porażki, słabości, to wszystko ma sens.
Użyła siostra określenia tajemnica. Pan Jezus też mówił do świętej Faustyny, że miłosierdzie Boże jest tajemnicą niezgłębioną przez najbardziej inteligentnego warszawiaka i nawet przez najbardziej inteligentnego anioła. Jak rozumieć to słowo tajemnica dla takiego przeciętnego czytelnika?
Ja myślę, że my generalnie i każdy z nas jest jakoś przeświadczony o tym, że jesteśmy zanurzeni w jakąś tajemnicę. Dlatego ludzie generalnie zawsze szukają jakiejś duchowości. Nawet jeżeli to nie będzie chrześcijaństwo, to mają potrzebę, żeby znaleźć odpowiedzi na tą intuicję czy przeczucie tego, że ich życie jest zanurzone w tajemnicy, że są sytuacje, wydarzenia, rzeczy w nich, pytania w nich, które świadczą o tym, że nie wszystko jest oczywiste, jasne, takie zero-jedynkowe, tylko właśnie jest ten obszar taki pełen znaków zapytania, które chyba najlepiej oddaje słowo tajemnica, nie? Że ty wiesz, że coś jest, ale nie do końca da się wyjaśnić, że twój umysł jest za mały, żeby to wyjaśnić. Twoje doświadczenie życiowe jest za małe, wszystko jest za małe, ale to coś jest. I dlatego tajemnica.
To co możemy zrobić, aby zgłębić tą tajemnicę? Pan Jezus mówił do siostry Faustyny: używajcie najmocniejszych słów, aby przekazać tą prawdę. Jestem księdzem. Nieraz Pan Jezus mnie posyła, abym mówił o Jego miłosiernej miłości. Jakie mogą to być najmocniejsze słowa? Jakich słów siostra używa, aby Duch Święty mógł przez to zadziałać i by ludzie poznali miłość Pana Boga?
Ja zawsze się staram poznać ludzi, do których mówię. I wtedy jakoś z tego dialogu, z jakiejś interakcji z nimi, ze spotkania, rodzi się też, mam nadzieję, że z Ducha Świętego takie światło, które to będą te słowa, które przemówią do nich, nie? Bo nie do każdego przemówi to samo i nie dla każdego to najmocniejsze słowo będzie tym najmocniejszym. Mam takie różne śmieszne doświadczenia też z historii mojej posługi w Stanach chociażby, kiedy No to nie jest mój rodzimy język, więc pomimo, że mi się wydawało, że ten język znam i gdzieś mi mówili, świetnie mówisz po angielsku, nagle tam pojechałam i się okazuje, że wielu słów mi brakuje. I niejednokrotnie Pan Bóg się posłużył tym, że ja użyłam słowa trochę nietrafionego, ale dzięki temu ludzie naprawdę byli <laughs> wstrząśnięci i poruszeni do głębi i gdzieś wychodzili z takim zapamiętaniem. Jejku, jeszcze nigdy nie słyszałam, żeby ktoś tak mówił o miłosierdziu Bożym, więc tym bardziej myślę, że też nasza jakaś taka nieporadność i słowna, i jakakolwiek, jeżeli za tym idzie serce, jeżeli ty naprawdę wierzysz w to, jak wielkie jest Boże miłosierdzie, to potem jakichkolwiek słów użyjesz, nawet nieporadnych, ale za nimi będzie ta moc przekonania, która wypływa z twojego serca i myślę, że to jest bardziej istotne, ta moc twojego przekonania, niż to, jakie to będzie konkretnie słowo.
Pan Jezus mówi do Faustyny: głoś moje miłosierdzie, głoś orędzie o miłosierdziu. Miłosierdzie wydaje się jakimś pojęciem takim bezosobowym, bo co to jest miłosierdzie? Co to znaczy głosić miłosierdzie? Mówić o czymś, o jakiejś energii, mówić o kimś. Proszę nam podpowiedzieć.
Mówić o kimś, mówić o kimś. Tak, dlatego ksiądz powiedział, że ja nazywam Jezusa po prostu jednym słowem, miłosierny, bo On jest miłosierdziem. Miłosierdzie to jest Jezus, miłosierdzie wcielone, tak mówimy o Nim niejednokrotnie, nie? Że to jest to, co jest najcudowniejsze w Bogu dla nas. Jego miłosierdzie, Faustyna nazywa to największym przymiotem, który jest w Bogu. Jan Paweł II zresztą też tak o tym potem mówi. Teologowie sobie się tutaj zaczynają dyskusje jakieś wielkie, jak to możliwe, że miłosierdzie jest największe w Bogu? Nie wszystko jest największe. Tak, ale dla nas ludzi w doświadczeniu i z wyboru Boga właśnie miłosierdzie jest największe wobec nas. Dlatego On się bardzo cieszy, jak go nazywamy tym tytułem miłosierny. No właśnie, to nie może być abstrakcja, bo Jezus nie jest abstrakcją. Miłosierdzie to jest On. Całe nasze życie jest skoncentrowane na Nim, skupione na Nim, wokół Niego się kręci, więc miłosierdzie to są wszystkie te fakty Jego życia, wszystko to, co On zrobił dla nas. O, to jest ważne, że miłosierdzie tak naprawdę to są zawsze czyny Boga. To jest On jako osoba, ale też to, co On robi dla nas. Miłosierdzie nigdy nie jest teorią, miłosierdzie jest faktem, jest wydarzeniem.
Czyli to jest miłość, która się udziela i wtedy nazywamy to miłosierdziem.
Tak, tak, miłość się, jak to się mówi, materializuje w formie miłosierdzia. Faustyna mówi owoc, kwiat, owoc. Miłosierdzie to jest kwiat, no ale kwiatka nie za bardzo można zjeść, więc miłosierdzie to jest owoc, to, co się rodzi z kwiatka, to, co się rodzi z miłości.
Ale ta sama roślina.
Ta sama roślina, tak. Nie ma miłosierdzia bez miłości. Miłosierdzie wypływa z miłości. Jan Paweł II też mówi o tym, miłość, miłosierdzie, tak w zasadzie to są dwa te same słowa, prawda, że miłosierdzie, miłość, to one się przeplatają bardzo. No, miłosierdzie podkreśla może ten aspekt jakiegoś jednak zagubienia, jakiejś rany. To na przestrzeni wieków różne były takie próby zobaczenia różnicy między miłością i miłosierdziem. I chyba najbardziej gdzieś trafne intuicje mieli ci, którzy mówili, że miłosierdzie właśnie ono jakoś odpowiada na zło, które jest w świecie, że to jest ta odpowiedź miłości na zło. Chociaż Faustyna tak naprawdę widzi miłosierdzie we wszystkim, nawet w samym stworzeniu świata, czyli zanim jeszcze zło się pojawiło, że to już był wyraz Bożego miłosierdzia. No, dlatego chyba najlepiej mówić cały czas o tajemnicy, no bo nie ogarniemy tego. To miłosierdzie było zawsze, ale w szczególny sposób pojawia się, tudzież doświadczamy go w zetknięciu z raną, z bólem, z grzechem.
Mówić o miłosierdziu to także mówić o Jezusie wcielonym. Jak siostra rozumie słowa, że Słowo stało się ciałem, że Bóg stał się człowiekiem?
Dla mnie to jest jeden z najpiękniejszych przejawów Bożego miłosierdzia, że On zszedł tak nisko. I ja naprawdę gdzieś w doświadczeniu mojego życia często czuję się taką mrówką, takim mini, mini, mini kimś, takim naprawdę nieznaczącym, nieważnym. A jednocześnie ja wiem oczywiście, że jestem córką króla, tak, to są te dwie rzeczywistości we mnie. Ale ta świadomość tego, że jestem takie nic, taka nędza, naprawdę bieda totalna. I nagle ten Bóg staje się moim bratem, autentycznie moim bratem, tak samo ograniczonym w ciele jak ja, tak samo zdeterminowanym przez wiele różnych takich ludzkich ścian, takich, o które się obijamy nieustannie, i tych wewnętrznych i zewnętrznych. No, to jest tak niesamowite, że ten, który nie ma granic żadnych i w którym nie ma żadnych ograniczeń, który nie doświadcza w ogóle żadnego cierpienia sam w sobie, no bo jest pełnią szczęścia i doskonałości, on nagle chce być taki jak ja, żebym ja mogła go dotknąć, żebym ja mogła być blisko niego, żeby się go nie bać. Faustyna o tym genialnie pisze, że Bóg stał się jednym z nas, teraz nikt się ciebie nie boi. Nie? Odkąd Jezus się wcielił, no to jak się można bać takiego dzieciątka w żłobie? A potem tego Jezusa, który daje się przybić do krzyża, no nie można się go bać. I o to by chodziło.
Pan Jezus powiedział do siostry Faustyny: jeżeli nie wierzycie moim słowom, to wierzcie moim ranom. Jeśli moja śmierć nie przekona was o mojej miłości, to co ma przekonać? Jak rozumieć te słowa? Jak je przełożyć na język dzisiejszego odbiorcy? Jakie przesłanie płynie zwłaszcza dla tych, którzy głoszą to słowo?
Przede wszystkim to chyba, że nie ma mocniejszego wyrazu miłości niż oddanie życia za kogoś, tak? Że niejednokrotnie nawet w tych romantycznych filmach, jakichś romansach, książkach, jeżeli chcemy wyrazić najmocniej, że kogoś kochamy, to mówimy, no ja bym za ciebie życie oddał. Lub wręcz rzeczywiście ci bohaterowie tych powieści czy filmów oddają za kogoś życie i wtedy ta osoba no nie ma wątpliwości, rzeczywiście on mnie kochał.
Tak, no nie ma mocniejszego wyrazu i ja się nie dziwię, że Jezus tak z takim jakimś bólem, żalem w sercu, no bólem chyba bardziej, pyta Faustynę, no co ja mogłem jeszcze więcej zrobić? No, bo nie da się nic więcej zrobić, niż oddać życie za kogoś. I dlatego chyba wszystko, co Jezus nam przekazuje przez Faustynę, krąży cały czas wokół tego tematu. Męka, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa, bo to są najmocniejsze wyrazy tego, jak bardzo On nas kocha, jak jesteśmy dla Niego ważni. Tej miłości, która naprawdę nie ma granic. Rzeczywiście, co On mógł zrobić więcej? No nic. Stał się jednym z nas i pozwolił się zabić. No to jest maks, który mógł nam pokazać tutaj na świecie, bez jakiegoś takiego zabierania nam wolności, nie? Bez ingerencji takiej w nasze życie, że okej, ja teraz się objawię wam w pełni mojej świętości i miłości, a wy padniecie na kolana, no bo zobaczycie coś tak niestworzonego, że nie będziecie mogli zareagować inaczej niż tylko paść na kolana i wszyscy mnie uwielbić. On tego nie robi, on wybiera bardzo taką pokorną drogę, staje się jednym z nas, a potem mówi, możecie mnie zabić. Zrobię to dla was, za was. To jest chyba najbardziej poruszające.
Jak sobie poradzić z taką sytuacją, gdy ktoś przychodzi i mówi, ja to wszystko wiem, ja to mam w głowie, ale ja nie doświadczyłem bezwarunkowej miłości Pana Boga. Czy możemy tylko wyprosić Mu tą łaskę, czy On jeszcze może zrobić coś od siebie, żeby ta prawda dotknęła jego serca?
U początku wszystkiego jest modlitwa, to bez dwóch zdań, że wszystko jest łaską i wszystko jest nam dane za darmo, ale gdzieś przez modlitwę my się w ogóle otwieramy na przyjęcie łaski. My się przez modlitwę otwieramy na przyjęcie prawdy, na to uwalniamy się też od różnych takich ludzkich schematów myślenia, postrzegania rzeczywistości i też takich pogrzechowych konsekwencji, prawda, że grzech jest tym, co nam ciągle zaciemnia obraz, zaciemnia rzeczywistość i cierpienie jest tym, co też jakoś zaciemnia, nie? Że pomimo, że Bóg jest miłością, tą miłością, która naprawdę oddaje za mnie życie i wszystko dla mnie robi, to w momencie, kiedy przychodzi cierpienie, ono ma w sobie tak wielką moc, że jest w stanie stać się taką zasłoną pomiędzy mną a Bogiem, który jest miłością, i ja nagle nic innego nie widzę, jak tylko ciemność. Także modlitwa jest tutaj bardzo, bardzo ważna, żeby te wszystkie zasłony usuwać, które się pojawiają w nas i w naszym życiu, żebyśmy naprawdę widzieli prawdę, <laughs> naprawdę widzieli prawdę. Co my możemy robić dla innych, modlić się za nich i być przy nich, bo myślę, że to, co Jezus robi w swoim miłosierdziu tak najmocniej, to pokazuje, że ja jestem z Tobą. Księże, przecież w dzienniczku. To, co Jezus najczęściej powtarza Faustynie, nie lękaj się niczego, nie bój się, ja jestem z Tobą. I On nie mówi, nie bój się niczego, bo ja wszystko zabiorę, nie lękaj się, bo ja cię ochronię przed wszystkim, nic ci się nie stanie. Nie, On mówi, ty będziesz szła przez wodę, przez ogień, przez pustynię, będziesz przez to wszystko szła. Tu trochę nawiązuję do Izajasza teraz, nie do dzienniczka tak dosłownie. Ja będę z Tobą, także Cała nasza moc i nadzieja i ta nasza ufność jest zakorzeniona w tym, że Bóg jest ze mną, a nie, że da mi życie różowe, da mi życie bez problemów.
W człowieku jest, jak mówią teologowie, pragnienie Pana Boga i ono jest dość mocne, ale czasami nie dochodzi do głosu. Co możemy zrobić, żeby je uaktywnić w sobie i w innych? Czy Pan Bóg odpowie na nie ze strony takiego doświadczenia siostry? Siostra jest młoda, jeszcze niewiele przeżyła, ale na pewno coś wie. <laughs>
No dobrze. Myślę, że generalnie taką naszą wielką misją w dzisiejszych czasach, nas ludzi, nie wiem, nas ludzi Kościoła, nas ludzi wiary, po prostu ludzi, którzy gdzieś tą wiarę dostali w prezencie właśnie takim darmowym, jest budzenie pragnień w innych, tych najgłębszych pragnień, bo te pragnienia w każdym z nas są, ale właśnie one są zagłuszone. Dlatego Jezus często mówi o tym, żeby żyć życiem skupionym. On w Faustynie mówi, mój głos jest cichy, tylko dusze skupione mogą go usłyszeć. Zachęca do tego, żeby gdzieś szukać tych przestrzeni ciszy i wtedy można dojść do tych najgłębszych pragnień. Ja się bardzo cieszę tym, że coraz więcej ludzi jest już zmęczonym chaosem i takim nieustannym zabieganiem i takim tempem życia i życiem głośnym i zaczynają szukać przestrzeni ciszy. Wtedy te najgłębsze pragnienia mogą wyjść i my możemy do nich dotrzeć. Nawet ludzie, którzy gdzieś się nie identyfikują z chrześcijaństwem, oni tworzą coraz częściej takie te przestrzenie gdzieś pod wielkimi miastami, jakieś takie małe domki, domki wyciszenia, miejsca gdzieś blisko natury, bo szukają, no właśnie, szukają głębi. Szukają głębi i myślę, że naszym największym zadaniem jest to, żeby pomagać im znaleźć odpowiedź na to pragnienie głębi, że ta odpowiedź jest naprawdę w Jezusie Chrystusie. I że On jest tym wszystkim, czego szukają, nie wiem, w religiach Wschodu i we wszystkich innych, które się wydają takie atrakcyjne, bo takie orientalne, takie tajemnicze. Pan Bóg jest tajemnicą największą, najbardziej pociągającą. I jest odpowiedzią na wszystkie głody najgłębsze, tak.
Dwa określenia, których Pismo Święte używa, między innymi na określenie miłosierdzia, to hebrajskie słowa rachamim i hesed. Jaka jest różnica między nimi?
Najbardziej mi się wydaje, że to można porównać do mężczyzny i kobiety. To jest ta różnica. Gdzieś w tych cechach najbardziej kobiecych to jest rahamim, to jest ten przejaw Bożej miłości, takiej bardzo matczynej, bardzo czułej, takiej bezwarunkowej, gdzieś związanej z tym, że kobieta rodzi dziecko i po prostu kocha to dziecko, bo jest jej dzieckiem. Bo tam nie ma żadnych innych wyznaczników miłości. Kocham cię, bo jesteś mój. I tyle. I choćbyś zrobił największe przestępstwa świata i był w więzieniu na dożywocie skazany, ta matka i tak będzie co niedziela przyjeżdżać do tego syna i z kanapkami, prawda, bo ty jesteś moje dziecko. To jest to rahamim. Natomiast hesed to jest miłość ojca.
Miłość Ojca, która jednak opiera się na jakimś przymierzu i synu, słuchaj, my żeśmy coś ustalili, prawda? Ja ci daję kieszonkowe, a ty się zachowujesz dobrze. <laughs> Nie, że miłość warunkowa, ale miłość, która gdzieś wymaga bardziej, nie? Miłość, która stawia granice, miłość, która wychowuje. Tu jest gdzieś bardziej ten ojciec, który też i tak zawsze będzie kochał syna. Nawet jak Bóg jest wierny swojemu przymierzu, nawet jeśli my jesteśmy niewierni. Także ta bezwarunkowość tej miłości miłosiernej w jednym i w drugim przejawie jest. I w Hesed, i w Rahamim, ale gdzieś ta kobieca czułość bardziej tej Bożej miłości, bardziej jest w Rahamim, a taka męskość i gdzieś takie, okej, umawialiśmy się, no nie? Synu, umawialiśmy się, to jest bardziej w Hesed.
Pani Karolina z naszej redakcji kazała mi spytać, jak można sobie dzisiaj z tym radzić, ponieważ jest tyle złej nowiny i ona determinuje ludzkie życie, jak się przebijać z tą prawdą o miłosiernej miłości Pana Boga, jak ją głosić w dzisiejszych czasach. Czy ma być to jakaś kontroferta dla złej nowiny? Czy ona ma się przebić w tej złej nowinie? Prosimy o mądrość. <laughs>
Duchu Święty, <laughs> daj nam mądrość. To zawsze będzie taka walka, myślę, że gdzieś te wszystkie wiadomości złe, one gdzieś bazują na lęku, prawda? Lęk ma wielką siłę, taką przyciągającą. My gdzieś bojąc się, mamy to wrażenie, że jak coś poznamy, jak będziemy wiedzieli o zagrożeniu, to będziemy bezpieczniejsi. Bo ja gdzieś to wiem, to już potrafię się jakoś ustawić, zabezpieczyć w życiu i te wszystkie wiadomości takie bazujące na lęku, one są zawsze tak atrakcyjne, nie? Że ja chcę to wiedzieć, ja muszę to wiedzieć. Natomiast te, które opowiadają o miłości i o dobru, czasami wydają się tak nierealne, że niepociągające, no bo ja tego nie doświadczam, to po co ja mam słuchać o tym, że komuś jest dobrze, albo że ktoś wierzy, jak ja nie potrafię wierzyć. To jest walka duchowa i nie wiem, czy jesteśmy w stanie cokolwiek zrobić w tej kwestii innego, jak po prostu modlić się, zawierzać to Panu Bogu i robić swoje. Ja gdzieś wychodzę z takiego założenia, że po ludzku rzecz biorąc, zawsze się staram poznać te wszystkie możliwości, jak mogę trafić do człowieka z tą dobrą nowiną, z dobrą nowiną o Jezusie, o nadziei, o zaufaniu. Ale jednocześnie wiem, że moje możliwości są bardzo ograniczone i to Duch Święty będzie torował drogę i dlatego cały czas trzeba się Jemu zawierzać i wiedzieć, że to On jest tym głównym messenger, nie? Tym, który niesie orędzie, niesie wiadomość, dobija się do ludzkich serc. Ja robię to moje małe kilka procent i liczę na to, że te 99,9 On zrobi po prostu w sposób taki tajemniczy, jak to tylko On potrafi.
W dzienniczku siostry Faustyny jest często użyte określenie łaska. Pan Jezus chce dawać łaskę czy łaski. Jak rozumieć to słowo dla przeciętnego słuchacza?
Tak, to jest takie bardzo kościelne słowo, prawda?
Oczywiście, aż za bardzo.
Aż za bardzo. Łaski, dary, prezenty, błogosławieństwa. No błogosławieństwa też jest takie kościelne. Łaska tak naprawdę jest odpowiedzią na wszystkie nasze potrzeby, prawda? Że Pan Bóg daje łaski, czyli Pan Bóg daje wszystko to, czego potrzebujemy. Jak On mówi, że wystarczy Ci mojej łaski. No tak, na cokolwiek patrzysz w swoim życiu, przed jakimkolwiek wyzwaniem stajesz, czy wyzwanie poradzenia sobie z jakąś chorobą, czy wyzwanie poradzenia sobie z trudnościami finansowymi, czy z relacjami w życiu. W momencie, kiedy ja zwracam się do Boga o pomoc, On mi zawsze odpowiada, wystarczy Ci mojej łaski, wystarczy Ci mojej łaski, moc w słabości się doskonali. Czyli słuchaj, ja naprawdę będę z Tobą, moje błogosławieństwo będzie z Tobą, moja obecność będzie tą pomocą, której Ty potrzebujesz, wystarczającą, nie? Co nie znaczy, że zrealizuje się mój scenariusz. To też może znaczyć to, że będzie jakaś porażka, ale ta porażka po ludzku niekoniecznie jest porażką w oczach Boga, nie? To może być konieczny etap mojej drogi nawracania się, przemieniania, ratowania czyjegoś życia. Naprawdę gdzieś jak człowiek jest zanurzony w tej rzeczywistości, okej, ty jesteś mądry, nie ja, ty wszystko wiesz, nie ja, no to gdzieś ta pokora w nas zaczyna pracować i rodzić owoc zaufania, że okej, ja nie wszystko muszę rozumieć. Ty wiesz, wystarczy ci mojej łaski, mówi Pan, i odpowiadam amen.
<laughs> A jak rozumieć słowo łaska pod kątem udzielania się życia Bożego? Pan Jezus mówił do Faustyny, że chce jej dawać łaskę w znaczeniu pewnie udzielania siebie, swojej miłości. Dobrze myślę, czy to chodzi tylko o takie dary do wypełniania woli Bożej?
No właśnie, to jest to, jak jest ten fragment w Piśmie Świętym, że gdzie Jezus próbuje opowiedzieć o Bożej miłości, dając też te przykłady, jeżeli wy prosicie Ojca o chleb, to czy dam wam kamień, prawda? Jak prosicie o rybę, czy dam wam skorpiona. I on potem to wszystko konkluduje, że Pan Bóg da wam wszystko, o co prosicie. I używa z takiej odpowiedzi, da wam to wszystko, czyli da wam Ducha Świętego. I ja pamiętam, że niejednokrotnie było to takim jakimś rozczarowaniem dla mnie. No zaraz, ja proszę o coś konkretnego, na zasadzie właśnie daj mi tego chleba konkretnego, którego potrzebuję, a on mi mówi, dobrze, dobrze, dam ci Ducha Świętego. Zaraz, ale ja prosiłam o chleb. Dobrze, dam ci Ducha Świętego. I to jest takie Te Boże wykraczanie poza nasze małe prośby, ja myślę, że ja proszę o to mało, które mi jest teraz potrzebne i wydaje mi się, że to jest zapewnienie mojego szczęścia na chwilę obecną, czyli nie wiem, uwolnienie mi z jakiejś choroby, naprawienie jakiejś relacji albo ta konkretna praca, cokolwiek by to było. A Jezus mówi, okej, <laughs> dam Ci to jakoś, ale w większym opakowaniu. I tym większym opakowaniem będzie Duch Święty, a to coś, co potrzebujesz, też się będzie jakoś działo w czasie. Nie konkretnie według Twojego scenariusza. Dam Ci Ducha Świętego, czyli to coś, czego tak, to coś, tego kogoś, kogo tak naprawdę potrzebujesz, żeby się te wszystkie Twoje maleńkie prośby spełniały.
Świetnie pewnie Wam się słucha, ale już musimy kończyć. Kolejne odcinki nastąpią. Jeśli te słowa wzbudziły w Was różne refleksje, to piszcie komentarze. Prosimy o łapki w górę, o serduszka, kwiatki i czekamy na Wasze pytania. Siostrze, pięknie dziękujemy i zapraszamy na kolejny odcinek.
Dziękuję.
Proszę nie wyjeżdżać.
<laughs> Dziękuję. Do zobaczenia z Panem Bogiem.
Udzielę Wam błogosławieństwa. Pan z Wami.
I z Duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Amen.
Któż jak Bóg.
Któż jak Bóg.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.